Nowy rok w Ameryce Łacińskiej rozpoczął się od nieco innych fajerwerków. Po tym, jak Stany Zjednoczone skutecznie zaatakowały Wenezuelę, reszta krajów z tego regionu zaczęła nerwowo patrzeć po sobie, zadając sobie jedno kluczowe pytanie. Kto z nas będzie następny? Gdy prezydentem U S A jest Donald Trump, trudno cokolwiek przewidywać. Tym bardziej, że on sam rozwiązania tej zagadki nie ułatwia, bo od czasu pochwycenia Nicolasa Maduro wypowiadał się już na temat kilku krajów z Ameryki Łacińskiej w kontekście potencjalnej interwencji. Niepokój czuć mogą Meksykanie, szczególnie po wiele sugerujących słowach z wywiadu Donalda Trumpa dla Fox News, który wyemitowano dziewiątego stycznia. Prezydent U S A wprost przyznał wówczas: unieszkodliwiliśmy dziewięćdziesiąt siedem procent morskiego przemytu narkotyków. Teraz zaczniemy atakować kartele na lądzie. Niestety, ale kartele rządzą Meksykiem. To bardzo smutne obserwować, co stało się z tym krajem. W tej samej rozmowie Trump dodał, że tamtejsze kartele odpowiadają za tragedię całych amerykańskich rodzin. Jak stwierdził, każdego roku przez ich działalność umiera od dwustu pięćdziesięciu do trzystu tysięcy Amerykanów. To nie pierwszy raz, gdy Donald Trump na głos wspomniał o atakowaniu karteli w Meksyku. Już w listopadzie ubiegłego roku, rozmawiając z dziennikarzami w gabinecie owalnym, nie krył, że rozważa taką możliwość. Czy przeprowadziłbym uderzenie w Meksyku, by zastopować przepływ narkotyków? Jak dla mnie okej. Wszystko, byleby zatrzymać narkotyki. Znamy każdy szlak, znamy adresy wszystkich baronów narkotykowych, wiemy, gdzie mają drzwi wejściowe. Wszystko o nich wiemy. Oni już zabijają naszych ludzi. To zupełnie jak wojna. Więc pytasz mnie, czy bym to zrobił? Byłbym z tego dumny. Gdy później dziennikarze dopytywali go, czy takie ataki zarządziłby po otrzymaniu uprzedniej zgody od Meksyku, prezydent odmówił udzielenia odpowiedzi na to pytanie. Dodał jedynie, że Meksyk wie, jakie jest jego stanowisko. Claudia Sheinbaum, prezydent Meksyku, te słowa, szczególnie te ostatnie wypowiedzi Donalda Trumpa, wzięła sobie bardzo do serca. Poinformowała, że natychmiast poleciła swojemu ministrowi spraw zagranicznych zacieśnienie komunikacji i kooperacji ze Stanami Zjednoczonymi. Jednocześnie przypomniała prezydentowi U S A, że ten mówi jednak o interwencji w innym kraju, a nie swoim. Konieczne jest ponowne podkreślenie, że w Meksyku rządzi naród oraz że jesteśmy krajem wolnym i suwerennym. Współpraca? Tak. Całkowite podporządkowanie i ingerencja? Nie.
W innej wypowiedzi mówiła, że potencjalnej interwencji zbrojnej Stanów Zjednoczonych na terenie Meksyku nie dopuszcza do myśli. Nie wierzę w możliwość inwazji. Nie wierzę nawet w to, że mogą to na poważnie rozważać. Problemu zorganizowanych grup przestępczych nie rozwiązuje się interwencją zagranicznych sił zbrojnych. Możemy przypuszczać, że Donald Trump, szczególnie po noworocznym sukcesie w Wenezueli, ma na ten temat nieco inne zdanie. Jakie tak naprawdę są szanse na to, że rozochocony sukcesami innych interwencji zbrojnych Donald Trump faktycznie wprowadzi swoje wojska również do Meksyku? I jakie jeszcze kraje mogą wchodzić w grę, bo prezydent U S A nie tylko Meksykowi groził palcem. No i czy aby na pewno chodzi tylko o narkotyki, czy może jednak działania te mogą być podszyte także innymi intencjami? Na te pytania odpowiem w dalszej części materiału, dlatego zachęcam Cię, drogi widzu, byś został ze mną do końca. Stałych widzów proszę o łapkę w górę. Jeżeli nie chcesz, żeby ominęły Cię rzeczy ważne dla Twoich finansów, to koniecznie dołącz do grona ponad stu tysięcy subskrybentów naszego kanału. Partnerem tego materiału jest broker A X I, gdzie możesz handlować ponad dwustu dwudziestoma aktywami, w tym parami walutowymi. Link do oferty znajdziesz w opisie. Biorąc pod uwagę ostatnie wypowiedzi Donalda Trumpa, Meksyk z pewnością jest wysoko na liście potencjalnych interwencji militarnych, ale nie jest jedynym krajem w tym zestawieniu. Niedługo po nalocie na Wenezuelę prezydent U S A wyraźne sygnały ostrzegawcze kierował też w stronę Kolumbii. Tamtejszy prezydent Gustavo Petro głośno protestował po interwencji w Wenezueli. To on jako jeden z pierwszych nawoływał do natychmiastowego zwołania zgromadzenia O N Z w tej sprawie. czwartego stycznia, czyli raptem dzień po pojmaniu Maduro, Trump na pokładzie Air Force One mówił już o sytuacji w Kolumbii. Kolumbia też jest bardzo chora i jest rządzona przez bardzo chorego człowieka, który lubi produkować kokainę i sprzedawać ją do Stanów Zjednoczonych. Ale nie będzie tego robił zbyt długo, tyle wam powiem. Jedna z reporterek zaczęła go wówczas dopytywać, co dokładnie ma na myśli, mówiąc, że to nie potrwa długo. Gdy wprost zapytała Trumpa o to, czy jego słowa oznaczają przeprowadzenie interwencji podobnej do tej, która miała miejsce w Wenezueli, prezydent U S A odparł jedynie: dla mnie to brzmi w porządku.
It sounds good to me.
A co na to sam prezydent Kolumbii? Trzeba przyznać, że w pierwszej chwili w żyłach Petro zagotowała się jego latynoska krew. Ten bowiem w taki sposób skomentował pogróżki Trumpa. Jeśli U S A nas zbombarduje, to tysiące mieszkańców staną się partyzantami. A jeśli Amerykanie pochwycą prezydenta, którego większość kraju kocha i szanuje, lud obudzi swojego wewnętrznego jaguara. Z czasem jednak Petro schował swoje pazury. Niedługo potem odbył z Trumpem swoją pierwszą rozmowę telefoniczną.
Jak na antenie C B S zdradziła kolumbijska korespondentka tej telewizji, dyskusja trwała niemal godzinę, ale przez prawie czterdzieści minut mówił sam Petro. Ten miał przede wszystkim wymieniać Trumpowi swoje zasługi w walce z narkoterroryzmem. Chciał pokazać, że w konflikcie z kartelami obaj stoją po tej samej stronie, nie przeciwnej. Zarówno kolumbijska administracja, jak i amerykańska uznały rozmowę za pozytywną i owocną. Mało tego, organizowane ma być już osobiste spotkanie obydwu polityków w Białym Domu. Niemniej Gustavo Petro wciąż zachowuje czujność i umiarkowany sceptycyzm. W wywiadzie dla B B C mówił, że jego zdaniem interwencja militarna U S A w Kolumbii to wciąż realne zagrożenie, a jego usunięcie zależy od postępu już trwających rozmów. Wiele wskazuje na to, że bardzo podobne rozmowy z Amerykanami będą musiały, niezależnie od swoich chęci, przeprowadzić też władze Kuby. Donald Trump jedenastego stycznia opublikował w mediach społecznościowych wpis, w którym dość wyraźnie zasugerował, że karaibska, komunistyczna od dekad wyspa nie powinna czuć się bezpiecznie w obecnej sytuacji. Kuba przez lata żyła dzięki ropie i pieniądzom dostarczanym z Wenezueli. W zamian świadczyła usługi bezpieczeństwa dla dwóch ostatnich dyktatorów z tego kraju. Ale na tym koniec. Nie będzie już żadnej ropy ani pieniędzy płynących z Wenezueli do Kuby. Zero. Gorąco zachęcam tamtejsze władze do nawiązania porozumienia z U S A, zanim będzie za późno. Szczególnie ostatnie zdanie trudno zinterpretować inaczej niż jednoznacznie. Wiele wskazuje na to, że Kuba też znajduje się na wcześniej wspomnianej przeze mnie nieoficjalnej liście państw do zainterweniowania. Tym bardziej, że po Wenezueli jest kolejnym państwem z silnymi rosyjskimi wpływami w regionie obu Ameryk. Ostatnie dni przyniosły liderom tych państw kolejny dowód na to, że Donald Trump może nie rzucać słów na wiatr. Tu warto wspomnieć o jego dwóch istotnych decyzjach dotyczących amerykańskiej armii i przemysłu zbrojeniowego, które ogłosił siódmego stycznia. Najpierw poinformował, że obłoży spółki z przemysłu zbrojeniowego dodatkowymi regulacjami tak, by produkowały sprzęt jeszcze szybciej. Choć produkujemy najlepszy sprzęt wojskowy na świecie, żaden inny kraj nawet się nie zbliża. Wykonawcy zbrojeniowi obecnie wypłacają ogromne dywidendy swoim akcjonariuszom oraz prowadzą masowe wykupy akcji własnych, kosztem i ze szkodą dla inwestycji w zakłady produkcyjne i wyposażenie. Taka sytuacja nie będzie już dłużej dozwolona ani tolerowana. Ledwo minęły dosłownie dwie godziny, a Donald Trump dorzucił kolejną, szalenie istotną dla wojska zmianę. Poinformował, że budżet wojskowy na dwa tysiące dwudziesty siódmy rok będzie o ponad pięćdziesiąt procent większy od tegorocznego. Ten obecny wynosi nieco mniej niż bilion dolarów. Z kolei przyszłoroczny ma dobić do półtora biliona dolarów. Tak wyraźną podwyżkę wydatków prezydent U S A umotywował Niespokojnymi i niebezpiecznymi czasami. Nic więc dziwnego, że wcześniej wymienione przeze mnie kraje Ameryki Łacińskiej nie czują się zbyt bezpiecznie. Szczególnie Meksyk, który z całego grona jako jedyny lądowo graniczy ze Stanami Zjednoczonymi. Przyjrzyjmy się więc temu, jak faktycznie wygląda sytuacja w tym kraju. W cytowanej na początku materiału rozmowie Donald Trump mówił, że krajem rządzą kartele. To częściowo prawda. Jak wynika z raportu niezależnego think tanku New Lines Institute, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku około jedna trzecia powierzchni Meksyku była de facto kontrolowana przez bojówki karteli. To naprawdę niemało. My w Polsce możemy nie zdawać sobie sprawy z tego, jak duży w rzeczywistości jest Meksyk, ale jego całkowita powierzchnia to niemal dwa miliony kilometrów kwadratowych. By lepiej to zobrazować w europejskim umyśle, warto użyć takiego porównania. Jedna trzecia tego kraju to mniej więcej tyle, co Polska, Słowacja, Czechy, Węgry i Austria razem wzięte. Tamtejsze kartele mogą sprawować władzę nad tak dużymi regionami z uwagi na to, jak potężne są ich bojówki. Te bowiem bardziej przypominają profesjonalne oddziały paramilitarne niż grupy uzbrojonych gangsterów, które możemy kojarzyć z filmów. W ich arsenale są bowiem nie tylko karabiny, ale także drony, wyrzutnie rakiet, pojazdy opancerzone oraz inne akcesoria bojowe, jak na przykład zaawansowane kamery termowizyjne. Co ciekawe, znaczna część tego arsenału jest szmuglowana do Meksyku właśnie z U S A. Raport dziennikarzy śledczych stacji C B S mówi o nawet pięciuset tysiącach sztuk broni przemycanych każdego roku. A jak wygląda kwestia przemytu narkotyków z Meksyku do U S A, o którym tak dużo mówi Donald Trump? Według International Narcotics Control Strategy Report Meksyk jest głównym krajem źródłowym i tranzytowym dla twardych narkotyków trafiających na rynek U S A. Chodzi głównie o heroinę, metamfetaminę, fentanyl oraz kokainę. Wciąż w ogromnych ilościach szmuglowana jest także marihuana i to pomimo faktu, że w wielu stanach jest już całkowicie legalna, nawet na użytek rekreacyjny. Podobne wnioski płyną także z raportów D E A, czyli Amerykańskiej Agencji do Spraw Walki z Narkotykami. O jak dużych ilościach mówimy? Te są trudne do oszacowania, ale by pokazać skalę procederu, możemy podeprzeć się danymi amerykańskiego odpowiednika Straży Granicznej. Ten skrupulatnie księguje ilości narkotyków, które udało się przechwycić funkcjonariuszom stacjonującym przy południowej granicy Stanów. Dane za dwa tysiące dwudziesty piąty rok mówią o przejęciu siedemdziesięciu ton metamfetaminy, osiemnastu ton kokainy, osiemnastu ton marihuany i pięciu ton fentanylu. To ilości wręcz trudne do wyobrażenia, a przecież mówimy tylko o tych, które udało się przejąć. Możemy się jedynie domyślać, ile ostatecznie trafiło na amerykańskie ulice. Jak widać, Meksyk niewątpliwie jest źródłem, przynajmniej jednym z kilku, problemów narkotykowych w U S A. Czy to wystarczający pretekst do militarnej interwencji, to już pole do rozważań dla profesorów etyki i filozofów. A czy Amerykanie mogą mieć jeszcze jakieś inne powody? Choć oficjalnie się o tym nie mówi, całkowicie nie możemy wykluczyć, że innym pretekstem potencjalnej interwencji w Meksyku jest chęć osłabienia wpływów Chin w tym kraju. Te przecież były nie na rękę Amerykanom także w Wenezueli. A tak się składa, że chińskie wpływy w Meksyku w ostatnich latach wyraźnie wzrosły. Doktor Umut Shokri z George Mason University, który jest doświadczonym doradcą do spraw polityki zagranicznej, w swojej analizie na temat relacji meksykańsko-chińskich już półtora roku temu pisał: Inwestycje Chin w Meksyku gwałtownie wzrosły, a kraj ten wyłonił się jako kluczowy gracz w sektorze produkcyjnym. W wyniku tego rozwoju, odzwierciedlającego zmiany w globalnych łańcuchach dostaw, Chiny stały się jednym z najszybciej rosnących źródeł bezpośrednich inwestycji zagranicznych w Meksyku. Ekspert w swoim raporcie wymienia szereg potencjalnych zagrożeń dla U S A wynikających z rosnącej pozycji Chin w meksykańskiej gospodarce. Przede wszystkim mogą one w ten sposób omijać amerykańskie cła i próbować osłabić pozycję handlową Stanów Zjednoczonych na ich własnym podwórku. Mało tego, doktor pisze, że państwo środka może wykorzystywać wpływy w kluczowych sektorach gospodarki do celów wywiadowczych. Co więcej, jego zdaniem obecność chińskich firm w meksykańskim sektorze telekomunikacji może stanowić zagrożenie dla cyberbezpieczeństwa U S A. W raporcie czytamy również o możliwych powiązaniach chińskich organizacji z meksykańską przestępczością zorganizowaną. Z kolei w czerwcu ubiegłego roku Financial Times opublikował raport think tanku C S I S dotyczący chińskich wpływów w portach rozmieszczonych po całej Ameryce Łacińskiej. Zdaniem autorów analizy w całym regionie jest aż trzydzieści jeden portów, nad którymi Chińczycy sprawują mniejszą lub większą kontrolę. Eksperci dla każdego z nich wyliczyli współczynnik ryzyka, jakie stanowią one dla bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych. Jego wartość oszacowano na podstawie kilku czynników, takich jak udział danego portu w amerykańskim handlu, czy jego odległość od amerykańskich baz i innych punktów strategicznych. Jak w tej analizie wypadł Meksyk? Na jego terenie oznaczono aż pięć portów, nad którymi Chińczycy mają określoną kontrolę. Więcej znaleziono tylko w Brazylii, ale tamte mają znacznie mniejsze wartości wskaźnika ryzyka.
Druga największa w całym zestawieniu wartość tego wskaźnika, czyli siedemdziesiąt przecinek trzy setne punktu, przypisana została meksykańskiemu portowi Manzanillo, a trzecia największa, czyli sześćdziesiąt cztery i czterdzieści sześć setnych punktu, innemu meksykańskiemu portowi, Veracruz. Za większe potencjalne zagrożenie dla bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych uznano tylko port w Kingston na Jamajce, którego wskaźnik ryzyka wyliczono na siedemdziesiąt przecinek sześćdziesiąt dziewięć setnych punktu. Dla porównania, najechana niedawno przez U S A Wenezuela posiada tylko trzy takie porty. Wskaźnik zagrożenia dla żadnego z nich nie przekraczał wartości czterdziestu dwóch punktów. Dobrze, skoro wiemy już, jakie mogą być motywy potencjalnej interwencji zbrojnej w Meksyku, przyjrzyjmy się teraz ewentualnym konsekwencjom. Nawet jeśli sama operacja z uwagi na przewagę militarną U S A zostałaby przez Amerykanów uznana za sukces, mogłaby mieć daleko idące negatywne konsekwencje, o których w swojej pracy piszą pracownicy naukowi London School of Economics. Choć artykuł ma już prawie rok, wydaje się nawet bardziej aktualny teraz niż w momencie jego publikacji. Zdaniem autorów Stany Zjednoczone ucierpiałyby na kilku płaszczyznach. Przede wszystkim atak na Meksyk osłabiłby ich pozycję w całym regionie Ameryki Łacińskiej, bo reszta krajów już całkiem patrzyłaby na U S A jak na agresora, zamiast jak na partnera. Interwencja mogłaby dodatkowo mocno nakręcić nastroje nacjonalistyczne w meksykańskim społeczeństwie, które w efekcie dążyłoby do rezygnowania ze wszystkiego, co amerykańskie. Autorzy podkreślają silne koneksje karteli, szczególnie w biedniejszych częściach społeczeństwa. Przez nie w obliczu konfliktu to właśnie kartele byłyby w oczach ludzi bohaterami, a Stany tymi złymi. Dodatkowo uczeni zwracają uwagę na to, że takie operacje często doprowadzają do destabilizacji w kraju, na którego terenie dochodzi do takich działań. W powstałym chaosie w takich przypadkach swoje wpływy najszybciej odbudowują właśnie organizacje przestępcze i bojówki. Mogłoby się więc okazać, że Stany rozwiązałyby problem karteli tylko doraźnie, a ten za jakiś czas wróciłby niczym bumerang. Nie można też zapominać o konsekwencjach ekonomicznych. Ewentualna interwencja byłaby kosztowna, a sama amerykańska gospodarka też odczułaby osłabienie handlu z Meksykiem. A czy do niej dojdzie? To tylko Donald jeden raczy wiedzieć. Jeśli podobał Ci się ten materiał, to zostaw łapkę w górę. Do zobaczenia.